Ogłaszam królem mym. Jezus, Panem moim jest, Niech cię i ogłaszam królem mym. Niech żyje król, niech żyje król, niech żyje król, mój Pan i mój Bóg. Niech żyje król, niech żyje król, niech żyje król, mój Pan i mój Bóg.
Nie patrzmy na opinię świata. Nie przejmujmy się tym, że co sobie pomyślą, że nie pójdę gdzieś na jakąś zabawę, dyskotekę, że nie pójdę wypić, że nie palę. Nie bójmy się tego. Bójmy się raczej Boga żywego. Bać się Pana znaczy nienawidzić zła. To nie uciekanie przed Bogiem, ale mamy uciekać się do Boga od grzechu.
Ogłaszam królem mym. Jezus, Panem moim jest, Niech cię i ogłaszam królem mym.
Bądźcie pełni ducha, albo inne przykłady, napełniajcie się.
Be, be filled with the Holy Spirit. Uh,
I to jest ważne, bracia i siostry. To jest coś, co jest sprzeczne religijności.
and this, this is important, my brothers and sisters. This is something that's contrary to the, the, the spirit of, of religiousness.
To jest Duch Święty, który dzisiaj chce nas wypełniać.
This is the Holy Spirit who wants to fill us today.
Otwórzmy swoje serca.
Open our hearts today.
Dlatego jak mówi Duch Święty, dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardziajcie serc waszych, mówi Słowo Boże.
So as the scripture says, today if you hear the voice of the Lord, don't harden your hearts.
Ten Boży Duch dzisiaj chce do nas przemówić.
This God of the, of the, the Spirit of God will want to, to talk to us today.
Dlatego też mówi, kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów.
So that he is saying that whoever has ears, may he listen whatever is told to the, to the churches.
I wierzę, że zbór to my, ludzie, którzy deklarujemy, że Jezus Chrystus jest naszym Panem.
And I believe that
Halleluja. Sięga początków tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jestem zaangażowany w taką służbę ewangelizacyjną, misyjną. To powstała jeszcze wtedy w ramach Chrześcijańskiej Fundacji, była jakby pod auspicjami Chrześcijańskiej Fundacji Elim wśród uzależnionych.
I z małymi przerwami trwa do dziś. Później żeśmy się jako społeczność usamodzielnili. Obecnie jest to punkt misyjny zboru, gdzie wiele osób przez to poznało drogę zbawienia Jezusa Chrystusa. Wielu spośród nich po prostu doświadczyło wolności od nałogu i także są osoby i tutaj w tym zborze, które wskutek tej działalności żyją z Bogiem i, i, i chwalą Boga tutaj. I chwała Bogu za to, że już siedemnaście lat, pierwsza i trzecia sobota miesiąca, każdego miesiąca, osiemnastej te spotkania odbywają się w sali Macierzy Ziemi Cieszyńskiej, dlatego że jest to teren taki, gdzie ludzie chętnie przychodzą, słuchając Ewangelii. Później jest poczęstunek, gdzie po prostu mogą też porozmawiać. I ostatnio właśnie też jeden brat był wśród nas, usługiwał na temat służby jedni drugim tutaj ze zboru, gdzie wielu dostąpiło takiego duchowego wzmocnienia i chwała Bogu za to, że wielu ludzi mogło usłyszeć Ewangelię, wielu ludzi potem, kiedy oddaje życie Bogu, są po prostu przez tą społeczność, przez tą misję kierowani do zboru, gdzie mogą dalej się wzmacniać. Oprócz tego jest też pierwszą i trzecią sobotę, a oprócz tego drugiej, czwartej, piątek jest taka grupa domowa w Kozakowicach, gdzie też ja tam usługuję słowem i, i dzielę się też świadectwem czy czymkolwiek, także inni. I chwała Bogu za to, że przez to może być także głoszona Ewangelia. Tak jak mówię, jesteśmy te punktem misyjnym zboru Elim tutaj w Cieszynie tego zboru i niech najważniejsze, żeby w tym wszystkim był Jezus Chrystus, Jego imię uwielbione. To tak w wielkim skrócie, dlatego że przez siedemnaście lat można by to mówić wiele, ale myślę, że najważniejszy w tym wszystkim jest osoba Jezusa Chrystusa. Kiedy ludzie przychodzą do Niego, On wskutek tego zmienia serca. I to jest największą radością i chwałą dla Boga, kiedy ludzie dostępują zbawienia.